Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Dzisiaj taki odcinek podsumowujący poprzedni weekend, który oczywiście stał pod znakiem festiwalu Birofilia w Żywcu. No oczywiście pierwsze, co się nasuwa, to skojarzenie, znaczy pierwsze, co się nasuwa, to Grand Champion. Ci, którzy nie wiedzą, chociaż nie wiem, czy jest ktoś taki, kto się nie interesuje piwem, kto by o tym nie wiedział, Grand Championem zostało wybrane piwo w stylu Imperial India Pale Ale, uwarzone przez Czesława Dziełaka. Miałem okazję akurat tę kategorię sędziować i w eliminacjach, i w finale. No i powiem tak, nie jestem na 100% pewien, które to było piwo. Wydaje mi się, że to było jedno z tych piw, w których po prostu komisja się bardzo zgodziła co do werdyktu. Bo było parę takich piw, które były troszkę kontrowersyjne, to znaczy jeżeli smakowały części komisji, to mi na przykład nie smakowały, a w innym przypadku było tak, że mi smakowało jakieś piwo i oceniłem je wysoko, natomiast część sędziów kompletnie je pojechała i uznała, że na przykład no, jest tam jakiś nieprawidłowy aromat, podczas gdy ja czułem głównie aromat piękny, aromat grejpfrutowy. No ale jakby zostawmy to. Trzeba powiedzieć, że na pewno było to piwo bardzo dobre, bo wbrew moim obawom po eliminacjach do finału przepuściliśmy naprawdę bardzo dobre piwa. Dwa były takie, które powiedzmy było mi trochę wstyd, że przepuściliśmy. Wstyd przed Stanem Hieronimusem, który też sędziował tą komisję. Być może to była jakaś sprawa z butelkami. Znaczy to nie były jakieś, broń Boże, jakieś piwa, które byłyby zakażone, natomiast były to piwa mało, mało stylowe, słaby bardzo aromat chmielowy, ale przynajmniej 6 do 8 piw było na bardzo wysokim poziomie i jednym z tych piw był właśnie Imperial India Pale Ale uwarzony przez Czesława Dziełaka. Czesław jest bardzo doświadczonym piwowarem. Od kilku lat warzy duże ilości piwa i słynie z takiego bardzo, jakby to powiedzieć, bardzo takiego permanentnego podejścia do warzenia. To znaczy on tak długo warzy jakiś styl, aż osiągnie efekt, który go zadowala. To nie jest tak, jak ja mam w zwyczaju, że warzę jakiś styl, potem następny, potem następny, potem następny. On po prostu dopieszcza te piwa. Co ciekawe, na festiwal wysłał 7 piw, a ponieważ jest też sędzią, to chciał również przyjechać sędziować, bo jeszcze na festiwalu w Żywcu nie sędziował, głównie z tego powodu, że często wystawia dużo piw do konkursu. I nawet rozmawiał z Krzyśkiem Lechowskim, przewodniczącym jury, także prezesem PSPD, na temat wycofania tych piw z konkursu, tak aby mógł sędziować. To znaczy problem nie jest w tym, że sędzia nie może wystawiać piwa, tylko że jeżeli on wystawił piwa w 7 na 8 kategorii, no to w tych 7 już był jakby pozbawiony możliwości sędziowania. I Także musiałby wytypować, że na przykład zostawia sobie dwa piwa i rezygnuje z pięciu pozostałych, wtedy może przyjechać na... No tak, ale gdyby zrezygnował z tego Imperial India Pale Ale, no to zrobił najgorszy interes życia, bo trzeba powiedzieć, że w pozostałych nie wszedł na podium. Także stało się jak się stało i stało się bardzo dobrze. Co do jeszcze wyboru stylu pod kątem browaru w Cieszynie. Rozmawiałem z dyrektorem, z Januszem Koniecznym, był zadowolony. Natomiast powiem szczerze, że znaczy dla mnie to był najlepszy wybór, jaki mógł być. I pod względem marketingowym, pod względem sprzedaży myślę, że to będzie hit sprzedażowy. Oczywiście pytanie, jak będzie z surowcami, bo już właśnie zaczynają się pierwsze problemy z chmielem. Nawet żartowaliśmy sobie, że właśnie o godzinie 19 w sobotę podrożał chmiel w Polsce, amerykański. Ale to żarcik taki. Myślę, że grupę Żywiec stać, żeby ściągnąć odpowiednią ilość chmielu ze Stanów. To będzie zaledwie kilkadziesiąt kilo, myślę, chyba poniżej 100. Natomiast no muszę powiedzieć, że okazuje się, że to wcale nie był taki oczywisty wybór. Podobnoż do ostatniej chwili toczyły się jakby tarcia między sędziami i do ostatecznego finału jakby weszły trzy piwa. Imperial India Pale Ale, Robust Porter, który też przez wielu był typowany i coś, co było zaskoczeniem totalnym, czyli dziesiątka. Jeżeli wygrałaby dziesiątka Grand Championa, oczywiście przy całym stwierdzeniu, że brakuje nam piw lekkich, że brakuje nam, to byłby po prostu to dramat. Byłby to dramat po prostu dla browaru, dla birofiliów, dla zwycięzcy, bo na pewno jego piwo by się spotkało z krytyką, że czym to się różni od zwykłych piw, które są dostępne w sklepach. Browar miałby spore problemy, żeby dziesiątkę sprzedawać w jakiejś konkretnej cenie, także całe szczęście stało się jak się stało. Myślę, że to będzie hit. Jeszcze słówko odnośnie konkursu. Tak jak mówiłem, w kategorii w tym dymionym porterze bez wątpienia wygrały piwa najlepsze, natomiast dominowały piwa torfowe. Jednym z piw, które było na podium, było piwo Krzysztofa Kulca, znanego jako Kentucky. I to piwo, jak mi mówił, nie było na słodzie torfowym, tylko na Steinbachu, na Weyermannie i na Bestmalcu, czyli można się spodziewać takich nut szynkowych, drewnianych. Zdecydowanie brakowało takich piw w konkursie. Jednak przeważały piwa wędzone torfem. Rozumiem, że to piwowarzy po prostu traktowali w ten sposób, że jeżeli styl jest wyspiarski, to należy takim wyspiarskim słodem. Ja osobiście nie jestem wielkim miłośnikiem słodu torfowego, aczkolwiek były ze dwa, trzy piwa, które dobrze oceniłem. Było jedno, które było jednak tak intensywne, miało aromat spalonej gumy. Oczywiście podobny do piw z Demolena, ale jednak zbyt niezbalansowane. Tak jak podkreślali sędziowie zagraniczni, a w tej kategorii sędziowałem z Donem Jeffreyem i Janem Ian, kurczę, zapomniałem. Tutaj będzie podpis. Z Ianem Hornseyem sędziowałem. Podkreślali, że tak naprawdę przy ocenie piw, jeżeli wybieramy piwo najlepsze, musimy myśleć w tych kategoriach. Czy po wypiciu szklanki, czy tam pinty, mam ochotę zamówić drugą. Jeżeli nie mam, no to raczej takie piwo nie zasługuje na wygraną, chociaż należy docenić innowacyjność, odważne podejście i tym podobnie. Teraz jeszcze słów kilka o konkursie piw rzemieślniczych. No w konkursie piw rzemieślniczych były cztery kategorie. Pils pszeniczne, ESB, czyli Extra Special Bitter i Maibock. Jeżeli chodzi o pszenicę, tutaj zdominowana była przez browary z Pomorza. Wygrało piwo z browaru Piwna, gdzie warzy piwowar domowy, czy były piwowar domowy Wojtek Piasecki-Wieliczko. Drugie miejsce zajęło piwo z Majera, warzone przez Michała Grossmana, pseudonim czy tam nick na forach Birman. A trzecie miejsce piwo Michała Saksa z gdańskiej browarni. To bardzo fajnie wyszło, bo Michałowie współpracowali kiedyś w browarni, warzyli razem Grossman i Sachs. Także stanęli obok siebie, chwalili się balachami, bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o Pilsa, drugie miejsce, nie pamiętam co było, kto zajął trzecie. Drugie miejsce zajął browar Kormoran, co mnie w dużej mierze zaskoczyło. Tam były troszkę zmienione kryteria. Chodziło o to, że browar, który wystawi piwo, musi po pierwsze być browarem niezależnym, określoną ilość produkcji, znaczy tam zastosowano chyba taki wyjątek, że chodzi o produkcję danego piwa, a nie o produkcję browaru. Czyli jeżeli dane piwo jest produkowane w małej ilości, nawet jeżeli browar jest większy i jest znany piwowar z imienia i nazwiska i to jest jakby jego receptura, bo właśnie jest taki akcent, żeby akcentować, znaczy podkreślić to autorstwo konkretnego człowieka, żeby to był rzeczywiście festiwal piw rzemieślniczych i warzonych przez konkretnego rzemieślnika. Więc jakby z tego powodu Kormoran się załapał. W sumie nie wiem, które to jest piwo. Rozumiem, że chyba Kormoran mocno chmielone. No ale fajnie, bo może to skłoni inne browary do wystawiania piw do konkursu, że nie jest to konkurs tylko dla piw z browarów restauracyjnych, bo tak w dużej mierze takim konkursem był. No i pierwsze miejsce dla browaru Reden. Także wielki sukces, bo browar funkcjonuje od kilku miesięcy. Gratulacje. Też warzy piwowar domowy, Łukasz Łazinka. Więc jakby sukces. Znaczy bardzo mnie to cieszy. W kategorii Extra Special Bitter trzecie miejsce. Kto zajął trzecie miejsce? Nie wiem, ale drugie miejsce zajął Wojtek Frączyk z browaru Widawa, co mnie bardzo oczywiście cieszy. Piwem Magic, uwarzonym na cześć Ayrtona Senny. A pierwsze miejsce zajął browar Haust. No, w tym roku akurat piwowara z tego browaru Jacka Sosnowskiego nie było. No, ale generalnie nie ma tutaj zaskoczenia. Nie ma zaskoczenia. Kto zajął to trzecie miejsce w tym ESB? Kurczę, nie wiem. Aha, Grodzka 15. Tak, browar z Lublina, Grodzka 15. No i w trzeciej kategorii powiem szczerze, że naprawdę mam wielki dysonans, jak o tym myślę, jak o tym mówię. Nie wiem, czy pamiętacie film z degustacji piwa w stylu Maibock, który tam w plenerze dokonywałem. Ja powiedziałem, że w ogóle nie wiem, jaki jest cel dawać taką kategorię, że będą problemy z frekwencją i kurczę, potwierdziło się. Do konkursu zgłoszono 3 piwa, słownie 3. Gdybym odpowiadał za ten konkurs, to po prostu bym albo odwołał sędziowanie w tym konkursie, albo przyznał jedno wyróżnienie dla najlepszego z tych trzech, bo to jeszcze da się obronić. Natomiast podjęto decyzję, że skoro 3 browary wysłały, to nie można ich jakby krzywdzić tym, że <clears throat> inni nie chcieli wysłać. Mają małą konkurencję, no to mają. Blachy już podrukowane, no to rozstrzygnięto ten konkurs. No dla mnie jest to po prostu żenujące, żeby piwo ostatnie w konkursie dostawało nagrodę za trzecie miejsce. No, to jest tak jak w tym kawale było, że jak w tym kawale, w którym prezydent amerykański i pierwszy sekretarz Związku Radzieckiego się ścigali, wygrał prezydent USA i amerykańskie media podały, że wygrał reprezentant USA, natomiast radzieckie podały, że pierwszy sekretarz KCPZ, <laughs> pierwszy sekretarz Związku Radzieckiego, czy jak oni się tam nazywali, Gensek, zajął bardzo dobre drugie miejsce, natomiast reprezentant Stanów Zjednoczonych był przedostatni. Więc to jest w takich kategoriach. Dla mnie zajęcie trzeciego miejsca w Pilsach, to też zajął Michał Saks z Browarni. Jakoś nie wspomniałem o tym. Trzeciego miejsca w Pilsach, gdzie było ponad 20 piw i zajęcie ostatniego miejsca w Maybokach, to jest w ogóle nieporównywalne. To jest w ogóle nieporównywalne i jest to deprecjonujące dla konkursu, dla rangi konkursu, dla tej nagrody, którą się wiesza, tej blachy, którą się wiesza na... No to jest po prostu śmiech. Jeżeli chodzi o wyniki, to pierwsze miejsce zajęło browar Grodzka 15 z Lublina, drugie Kaszebska Koruna, a trzecie Browar z Bielska Białej Bielicer. To by było o konkursach. Teraz ogólnie o całym festiwalu. Pogoda dopisała, chociaż prognozy były takie średnie, ale pogoda zdecydowanie dopisała. Bardzo fajnie wypadło to, że pojawiły się polskie piwa w Alei Piw Świata, czyli jesteśmy już na tyle dobrzy w niektórych stylach, żeby konfrontować się z czołówką światową. To jest bardzo fajne, bardzo miłe. Do sklepu Piw Świata, czy tam, tak, do sklepu Piw Świata się nie zbliżałem w zasadzie. Znaczy chodziłem pooglądać, ale założyłem sobie, że nic nie kupuję, bo po prostu mam już tyle tych piw do zdegustowania, że w którymś momencie zaczną mi się terminować i to jest bez sensu, bo będę oceniał stare piwa i będę na przykład narzekał, że jest tam jakaś nuta kartonu, czy aromat chmielowy jest nieświeży, no ale <laughs> sam będę temu winny. Na koniec jednak, żeby wydać żetony i coś tam kupić, to kupiłem sobie dwa piwa. Pierwsze to jest India Pale Ale w puszce, troszkę żeby skonfrontować z opowieściami o puszce. No generalnie ja uważam, że będzie bardzo dobre, ale zobaczymy, a nuż będzie metaliczne. I drugie Humalupa Licious z jakiegoś amerykańskiego browaru. Polecił mi Grzegorz Zwierzyna, który akurat wtedy. I przywiozłem jeszcze jedno bardzo ciekawe piwo, na którym mi zależało, nie kupione w sklepie. Otrzymałem od ekipy Setki. Nanny State, czyli bezalkoholowy Brewdog. Myślę, że jako jedno z pierwszych, może nawet dzisiaj jeszcze wieczorem je zdegustuję, żeby na jutro wrzucić, bo no, polowałem na to piwo w Bristolu i jestem bardzo szczęśliwy, że udało mi się je nabyć. Co jeszcze? No oczywiście wystąpienia, w większości ich nie widziałem, bo albo sędziowałem, albo gdzieś tam się oddaliłem. Bardzo, bardzo się cieszę, że dobrze wyszło to wystąpienie o piwnych mitach, bo powiem szczerze, troszkę miałem tremę, bo stwierdziłem, że nie będę przygotowywał żadnej prezentacji, bo nie mam czasu i nie chce mi się. Po drugie, nie przygotowałem sobie żadnego konspektu, tylko po prostu jechałem z głowy. Do tej pory zwykle kwitowałem to stwierdzeniem, że mówię z głowy, czyli z niczego, ale ostatnio bardzo fajnie podsumował to kolega z YouTube'a <laughs> po fachu, kolega vloger, czyli Mariusz Max Kolonko, który na zarzuty, że czasem tam myli jakieś fakty, że jest nieprzygotowany, odpowiedział, że mówi z głowy, bo myśli, a większość dziennikarzy czyta z promptera. I taka jest różnica między nim a innymi dziennikarzami. To mi się bardzo spodobało, więc ja też teraz będę tym hasłem się jakby bronił, że mówię z głowy, bo myślę.
Bardzo, bardzo jestem wdzięczny za wszelkie przejawy sympatii, które mnie spotkały z waszej strony. Bardzo wiele osób podchodziło, żeby zrobić sobie zdjęcie, jest to bardzo miłe. No, jeszcze rok temu bym sobie nie wyobrażałem sobie, że będą takie sceny, że będą podchodzili ludzie, żeby sobie zrobić zdjęcie ze mną. Bardzo, bardzo miłe było to, że wiele osób, które podchodziły, dziękowały, że dzięki filmom zaczęły warzyć, że dzięki filmom zaczęły szukać innych piw. Bardzo wiele osób było bardzo krótko na blogu, weszły tam parę tygodni temu, kiedy pojawił się ten wielki test koncerniaków i od tego czasu po prostu zgłębiają wstecz te filmy. Dziękowało wiele osób, także ja również Wam dziękuję, bo naprawdę nic tak nie dodaje motywacji do dalszego nagrywania filmów, jak te wasze opinie, pochwały, podziękowania. Także jeszcze raz bardzo za to dziękuję. Trochę mi przykro, bo nie ze wszystkimi, z którymi jakby byłem nawet tak wstępnie umówiony, się spotkałem, ale myślę, że niedługo będzie okazja się spotkać na festiwalu piw rzemieślniczych w Annopolu. Tak, w Annopolu. O czym tutaj jeszcze chciałem coś dodać? No, generalnie impreza no, przyćmiewa rozmachem. Śmieszą mnie jakieś teksty gdzieś tam, że ktoś narzeka, że tyle ludzi, że za ciasno, <laughs> że nie zdążył kupić czegoś. No ludzie, no to właśnie świadczy o tym, że to jest sukces. To nie jest, to jakby było tak, że sobie można chodzić bez przepychania, że piwa się nie kończą, że zostają, że do samego końca imprezy wszystkie piwa są w ofercie. No to by świadczyło o tym, że jest klapa. A niestety taka klapa by zaowocowała tym, że w następnych edycjach albo by zrezygnowano z takiej imprezy, albo by na przykład ograniczono ją. Tak więc no naprawdę z dużą dozą takiego rozbawienia i też takiego totalnego niezrozumienia obserwuję takie opinie, gdy ktoś narzeka, że nie było jakiegoś piwa, w ogóle to jest nieprofesjonalne i to jest dziwne. Chociaż też dowiedziałem się, że te piwa, które udało mi się kupić, że one nie były wystawione. Prawdopodobnie, znaczy nie martwcie się, one najprawdopodobniej trafią do sklepów specjalistycznych, bo po prostu to była oferta, która była skierowana do odbiorców detalicznych i tak ja kupiłem je do swojego sklepu, a ze sklepu sobie, więc na pewno te piwa się pojawią. Być może po prostu tak szeroka była oferta, że podjęto decyzję, że na przykład nie wszystkie te piwa były w sprzedaży. To by było chyba wszystko. Tak jak mówię, no, impreza była bardzo udana.
Tutaj wielkie podziękowania, ukłony dla organizatorów, szczególnie dla Grześka Zwierzyny, który tym wszystkim próbował zarządzać. Nie zawsze wszystko działało idealnie, bo na przykład były momenty, że lodówki dla piwowarów domowych nie chłodziły. To powiem szczerze, mnie troszkę zbulwersował ten fakt. Były też takie sytuacje, że w niektórych miejscach nie chciano nalewać próbki do małych kufelków w strefie gastronomicznej, ale po interwencji wszystko się poprawiło. Sporo nowych piw widać, że to się rozwija. Wydaje mi się, że potrzebujemy jeszcze drugiej tej rangi imprezy w drugiej połowie roku, czyli jesienią, bo tutaj jednak no są ograniczenia, jeżeli chodzi o miejsce. Tam już więcej osób za wiele nie wejdzie, bo po prostu ten dziedziniec <laughs> ograniczony jest budynkami. Podobno nawet na scenie, chyba nie widziałem tego wystąpienia, ale burmistrz Żywca proponował, że można w jakieś inne miejsce przenieść imprezę. Aczkolwiek dyrektor browaru natychmiast powiedział, że oczywiście <laughs> nie wchodzi to w grę, co jest zrozumiałe. No to by było jednak już zupełnie coś innego. Pozdrawiam Was wszystkich, dziękuję za wszystkie wyrazy sympatii. Niedługo recenzje. Od razu mówię, że nie wszystkie, że będę przeplatał trochę recenzje tych piw, które jakby wyszły z ankiety z tymi, które akurat tutaj mam. No i co? Aha, jedna uwaga. Nic nie nagrałem w ogóle na Birofiliach. Trochę żałuję, ale no nie było jak. Albo byłem, po prostu sędziowałem, był tam gwar, był tam i byłem zmęczony, bo powiem Wam, że chyba z największą taką, jak to powiedzieć, z takim tak najbardziej dobitnie się przekonałem, że to, co napisałem kiedyś o tym, że sędziowanie to jest ciężka praca i naprawdę duże wyrzeczenie ze strony sędziego, że przyjeżdża na imprezę i zamiast się bawić, zamiast się wyluzować, to musi się skupić, musi się ograniczać, musi... Problem jest taki, że po zdegustowaniu kilkunastu próbek, które degustuje się przez jakiś czas, często wadliwych, często się trzeba skupić bardzo, żeby wyczuć te aromaty, to w zasadzie już się nie chce za bardzo, nie ma się ochoty za bardzo na piwo. I tak trochę było w moim wypadku, że momentami po prostu że momentami wychodziłem z tego panelu sędziowskiego i szedłem gdzieś się napić czegoś innego albo jakiegoś takiego bardzo lekkiego piwa. Z piw, które próbowałem, naprawdę muszę wyróżnić dwa smoki z browaru Pracownia Piwa. To jest wersja, znaczy hybryda Vita i India Pale Ale, coś podobnego do Viva La Vita, bardzo dobre piwo. No nie bez jakichś wad lekkich w aromacie, ale generalnie bardzo ciekawe, bardzo pijalne, polecam, jak będziecie gdzieś tam traficie.
Z innych piw, które mnie jakoś uwiodły, powiem szczerze, było sporo rozczarowań, szczególnie w piwach zagranicznych. Na przykład De Molen Citra była z wyraźnymi nutami końskiej derki, fenolowymi. Podobnie Raven, nie Wild Raven, tylko Raven z beczki też mnie nie zachwycił. No, pokazuje to to, że piwa się, że wyrównuje się ten poziom i że tak naprawdę to jest to, co mówiłem, nobody's perfect. Niestety, nawet najlepszym, a De Molenowi, który ma super opinię, ale bardzo często zdarzają się wpadki i z tym się trzeba po prostu liczyć. To jest piwo żywe, to nie jest piwo spasteryzowane, odfiltrowane, sterylnie pakowane w wielkim browarze, bo po prostu takie nie jest, bo nie ma na to warunków. To będzie tyle. Mam nadzieję w najbliższym czasie Nanny States zdegustować. W tej koszulce to mnie chyba widzicie ostatni raz, bo jest kurde z jakimś elastanem. Ja nie wiem, dlaczego tak robią, ale co roku tak robią te koszulki. Ja wolę jednak 100% cotton. No, to do zobaczenia. Hej.